Spośród pięćdziesięciu ośmiu filmów, jakie dotychczas mieliście okazję oglądać na moim kanale, trzy zawierają wyraźne i całkiem nieprzypadkowe nawiązanie do filmu Matrix. Jeżeli potrafisz powiedzieć, jakie to filmy, zapraszam do udziału w moim konkursie. Nagrody wydają się być całkiem atrakcyjne. Pierwsza z nich to zajebiście designerskie oczojebne słuchawki, które po złożeniu zmieszczą Ci się w kieszeni kurtki. Wartość sto złotych. Drugiej nagrody nie kupisz już w żadnym sklepie. Jest to oryginalny playbook, czyli szczegółowe kompendium wiedzy o tym, jak robić filmy na YouTubie, żeby były one oglądane. Oczywiście z moją osobistą dedykacją. Odpowiedź na pytanie konkursowe wyślij na ten adres. Oba te przedmioty trafią do jednej osoby. Razem z odpowiedzią nie zapomnij podać swojego imienia i numeru telefonu, ponieważ losowanie zwycięzcy odbędzie się za tydzień na żywo na moim kanale. Chciałem jeszcze dodać, że konkursu nie sponsoruje żadna firma, a nagrody ufundował. Szczegóły konkursu w opisie pod filmem. Dzięki za uwagę i do zobaczenia.